Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmie w nowym roku, w roku 2021. Jestem niesamowicie szczęśliwa, że mogę ten film wreszcie opublikować i jest to film z TBR-em na 2021 rok. Jednak to, co za chwilę usłyszycie, to nie będzie sam TBR na cały 2021 rok, ale także kilka słów o mojej nowej akcji czytelniczej, którą organizuję dla Was razem z Alicją z kanału Laosza i Agacią z kanału Shubiektywnie Mówiąc. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co w tym roku dla Was przygotowałam z dziewczynami i co sama będę chciała w tym roku przeczytać, zapraszam Was dalej do oglądania. Chciałabym, żeby ten film przeszedł tak dosyć gładko, sprawnie i ekspresowo, co rzadko się u mnie zdarza, ale mam nadzieję, że się uda. Pierwszy element tego filmu to nowy maraton czytelniczy, który zaczęłyśmy już 1 stycznia. Filmik odnośnie 3 read, bo tak się nazywa nasz maraton czytelniczy, znajdziecie na kanale Shubiektywnie Mówiąc u Agaci. U niej jest jeden konkretny zbiorczy film razem z naszymi poleceniami, w sensie moimi i Laoszy, w którym możecie poznać więcej szczegółów. Przede wszystkim chodziło nam o to, żeby stworzyć znowu roczny maraton czytelniczy podzielony na trzy etapy: styczeń, kwiecień, maj, sierpień, wrzesień, grudzień. Każdy z tych trzech etapów, nazwijmy to, jest odpowiedzialny za inne gatunki książek, za inne trochę książkowe klimaty, ale nadal jest na tyle elastyczny, że możecie do swoich TBR-ów na konkretne miesiące wybrać książki, które Wam najbardziej będą pasować, które Wam sprawią w tym czasie najwięcej przyjemności. Oczywiście możecie skorzystać z naszych poleceń, z naszych propozycji i zainspirować się także naszymi własnymi TBR-ami, które mamy przygotowane na te specyficzne okresy czasu, tak żeby pasowały jak najbardziej tematycznie, ale oczywiście Wy czujcie się na tyle swobodnie, żeby dołączyć w dowolnym momencie, wybrać tyle książek, ile Wam pasuje. Ja na każdy z tych okresów wybrałam sobie po 3 książki i 3 polecenia dla Was, natomiast Wy możecie na przykład przez te najbliższe 4 miesiące przeczytać 10 książek, może to być jedna książka. Naprawdę czujcie się na tyle swobodnie, żeby Wam jak najbardziej to odpowiadało i czujcie się na tyle swobodnie, żebyście mogli uczestniczyć swobodnie w kilku akcjach czytelniczych, które na przykład są w jednym okresie czasu, lub na przykład żebyście jednym tytułem mogli w kilku maratonach czytelniczych uczestniczyć, bo dlaczego nie? Więc już teraz ja też bardzo serdecznie zapraszam Was do brania udziału w tych naszych maratonach, w tej naszej akcji czytelniczej 3 read.
I zapraszam Was na kanały dziewczyn, do Alicji z kanału Laosza, do Agaci z kanału Shubiektywnie i na nasze Instagramy, bo prawdopodobnie na Instagramie będzie się działo najwięcej i będziecie mogli być z nami najbardziej na bieżąco w kontakcie, więc czekam na Wasze oznaczenia. I to tyle, jeżeli chodzi o tę pierwszą część filmu, czyli o ten nasz maraton. Nie mogłam się tak doczekać, żeby Wam o nim powiedzieć, ale tak jak wspomniałam, większość informacji na sam początek znajdziecie już u Agaci, więc tam Was odsyłam. Natomiast jeżeli chodzi o mój TBR, roczny TBR, jest po części w małym elemencie związany z tym, co tworzymy z dziewczynami, ale jakby mój pomysł na tegoroczny TBR wpadł mi już jakiś czas temu, gdzieś tak w okolicy sierpnia, września, gdy spojrzałam na swoje stosy nieprzeczytanych książek i zauważyłam, że jest tam bardzo dużo serii. <laughs> I to serii, które mam już skompletowane w całości i serii, które mam na przykład kupione jako napoczęte, czyli na przykład, nie wiem, pierwszy tom z trzech, czterech, albo pierwsze dwa z czterech, albo dwa z trzech i tak dalej. I stwierdziłam w którymś momencie, że 2021 rok to będzie idealny moment, żeby te wszystkie serie z moich półek po prostu przeczytać, wyczyścić i ewentualnie, bo w tym TBR-ze, który za momencik zobaczycie, są też książki uwzględnione, które będę chciała dopiero kupić, bo na przykład mi ich na półkach brakuje. Chciałam, aby w ramach tego TBR-u po prostu wszystkie serie, które mam gdzieś na swoich półkach, ustawić po stronie przeczytane, bo czuję, że jest tych książek na tyle dużo, że ten mój stos nieprzeczytanych książek momentalnie drastycznie spadnie i drastycznie zmaleje, gdy tylko pozbędę się z nich serii. Oczywiście jest też tak, że ja na przykład niektóre serie mam przeczytane na przykład w kilku tomach, bo reszty na przykład nie mam, więc będę je musiała uzupełnić i dokupić. Są serie, jest przynajmniej jedna taka seria, która pojawi się na koniec tego TBR-u, której nie mam i muszę ją fizycznie kupić w całości, ale tak bardzo chcę ją przeczytać, że po prostu no, muszę ją kupić i musiałam ją w ten TBR uwzględnić. W szczególności, że jedna z moich przyjaciółek, z którą codziennie rozmawiam, też również o książkach, nie wybaczyłaby mi tego, gdybym o tej serii nie wspomniała i gdybym jej wreszcie nie kupiła i nie przeczytała. Więc jak widzicie, tutaj będą książki, które na przykład od lat zalegały mi na półkach i będą to serie, które miałam w całości kupione i nieprzeczytane. Będą to serie, które miałam w całości, ale tylko część przeczytałam, a część nie. Będą to serie, które miałam na przykład kilka tomów, których nie przeczytałam i muszę sobie resztę dokupić. Będą to serie, które miałam, przeczytałam, ale muszę dokupić brakujące tomy, więc ten TBR na 2021 rok na pewno będzie sporym wyzwaniem, w szczególności, że dochodzi jeszcze właśnie nasz maraton czytelniczy z dziewczynami i ja już teraz wiem, że ten mój roczny TBR będzie dosyć sporym wyzwaniem, bo postanowiłam przeczytać kolejnych 50 książek, zawrzeć kolejnych 50 tytułów które mam i których nie mam. To jest jedno potężne wyzwanie. Dwa, do tego, co będę czytać, dochodzą jeszcze książki z maratonu z dziewczynami. Po trzecie, dochodzą współprace, na które liczę, że będzie ich dużo, bo uwielbiam książki z wydawnictw, które są nowościami, bo wreszcie czuję, że jestem chociaż w takim malutkim stopniu na bieżąco z tym, co się w księgarniach, w literaturze i tak dalej pojawia, więc nie mogę się doczekać. I wiecie, no tego wszystkiego jakby oprócz samego TBR-u będzie na pewno jeszcze dużo. Chciałabym wierzyć, że przynajmniej w połowie skończę ten mój TBR w grudniu, gdy będę dla Was nagrywała podsumowanie. Mam nadzieję, że te tytuły, które wybrałam, też Wam jakoś przypadną do gustu i też któreś z tych tytułów będziecie chcieli przeczytać w tym roku, bo dlaczego nie? A ja w tym maratonie naszym, tym 3 readzie, też będę się starała uwzględniać książki z tego mojego rocznego TBR-u, żeby mi było po prostu łatwiej, żeby, wiecie, jednym tytułem zaliczyć i TBR, i maraton. Więc nie gadam już dłużej, tylko przedstawiam Wam tytuły. Wiedźma Naczelna, Wiedźmie opowieści, Wierni wrogowie, Kroniki belorskie, Dziewczyna z wieży, Zima czarownicy, Bursztynowa luneta, Warto walczyć o tę miłość, Powiększenie, Małe kobietki, Dobre żony, Mali mężczyźni, Chłopcy Joe, Zresetowana, Rozdarta, Osaczona, Słońce w mroku, Okrutna pieśń, Mroczny duet, Pierwszy rok, Adeptka, Kandydatka, Ostatnia walka, Wojna makowa, Republika Smoka, Zawsze i na zawsze, Testamenty, Pasażerka, Podróżniczka, Córka Króla Piratów, Córka Królowej Oceanu, Piąta fala, Bezkresne morze, Moje serce w dwóch światach, Zgromadzenie cieni, Wyczarowanie światła, Naznaczeni śmiercią, Spętani przeznaczeniem, Perłowa dama, Książę cieni, Kol wezwanie, The Call inwazja, Czerwień rubinu, Błękit szafiru, Zieleń szmaragdu, jego banan, jej wisienki, jego babeczka, jego przesyłka, jej sekret i jej ogródek. Powiem Wam, że ten TBR na kartce wygląda bardziej dramatycznie niż gdy ja teraz to wszystko w sumie wymieniłam. Gdy wymieniałam, wydawało mi się, że jest tego tak niewiele, ale gdy patrzę na to, co mam, wiecie, tutaj rozpisane, no to nie wygląda to na taką dosyć małą ilość. Oczywiście są tu książki, które uwielbiam, jak Kroniki Belorskie, ale mam przeczytane dopiero 2 tomy z 6, więc jeżeli nie usiądę teraz i nie przeczytam tego za jednym zamachem, to znowu mi się to rozwlecze na kilka lat, a tego bym nie chciała. Jest cała masa rzeczy, które właśnie chciałabym przeczytać jak najszybciej teraz, zaraz, natychmiast, ale no, wszystko w swoim czasie. Małe kobietki czekają już zdecydowanie za długo, więc też jeżeli w tym roku się za to nie wezmę, to prawdopodobnie nie wezmę się za to nigdy. Jest właśnie bardzo dużo książek, które miały swoją premierę lata temu, które ja dopiero w międzyczasie kupiłam, czy od kogoś odkupiłam.
o których właśnie słyszałam już dawno, ale zalegały po prostu już zbyt długo i trzeba się za to wziąć. Wydaje mi się, że rok 2021 będzie idealny na czytanie serii książkowych. Ja Was też do tego gorąco zachęcam. Jeżeli macie na swoich regałach jakieś serie, których jeszcze nie czytaliście albo które zaczęliście, a ich nie skończyliście, to zapraszam Was do zabawy ze mną przez cały rok, żeby te serie przeczytać, ukończyć i z satysfakcją patrzeć na nie jako te, wiecie, odhaczone, przeczytane, zaliczone i po prostu takie satysfakcjonujące. Oczywiście to, co Wam przed chwilą wymieniłam, to nie są wszystkie serie, które mam na swoim książkowym regale, bo tego wszystkiego jest więcej, ale dużo książek, które posiadam jeszcze, a są jakimiś cząstkami serii, są u mnie pojedynczymi tomami. I potrzebowałabym znacznie więcej pieniędzy, żeby te wszystkie książki sobie podokupywać, żeby je w ten TBR wcisnąć. Natomiast to, co mam tutaj, co Wam przedstawiłam, no ponad połowie już mam na półkach i po prostu wystarczy po te książki sięgnąć i je przeczytać, a tam ta reszta, no to jest tam dosłownie no, kilka tytułów, które po prostu muszę sobie dokupić, żeby tę serię pozamykać. Natomiast gdybym sięgnęła jeszcze po inne książki, które na przykład są trylogiami, czy mają książek w serii troszeczkę więcej, a ja mam na przykład pojedyncze tomy, to byłoby prawdopodobnie tak jak w przypadku Damatonu, gdzie ja miałam bardzo niewiele książek i finalnie po całym roku bardzo niewiele przeczytałam, bo wiecie, czasami jest tak, że gdy robicie książkowe zakupy, kupujecie totalnie inne tytuły niż to, co być może w danej chwili bardziej byście potrzebowali, żeby na przykład zamknąć serię i tak dalej, i tak dalej. To są moje wybory. Mam nadzieję, że uda mi się jak najwięcej z tych książek przeczytać i że uda mi się skompletować wszystkie książki, które tutaj wspomniałam, wszystkie serie, żeby je mieć i żeby je przeczytać i żeby je skończyć. I to chyba tyle. Jeżeli ten TBR z książkowymi seriami mi wyjdzie, to na pewno będę go co jakiś czas powtarzać, albo po prostu całe serie książek będę sobie jakby wrzucać w kolejne TBR-y, żeby z tych serii też stopniowo, powoli schodzić. No ale tak stwierdziłam, że w tym roku robimy taki wielki rzut, czytamy serię, znaczy ja czytam serię, Wy, mam nadzieję, się do mnie w tym pomyśle dołączycie. I mam nadzieję, że dołączycie się zarówno do mojego pomysłu czytania serii w tym roku, jak i dołączycie się do naszego maratonu czytelniczego, który nazywa się dźwięcznie 3read. Zapraszam Was bardzo serdecznie do udziału w imieniu swoim, Agaci i Alicji. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się chociaż troszeczkę spodobał. Zapraszam Was do zostawiania komentarzy, podzielcie się swoimi przemyśleniami, swoimi TBR-ami na ten rok, na ten miesiąc, na ten kwartał, albo chociażby z tytułami, które chcielibyście przeczytać w najbliższym czasie. Dajcie znać, czy będziecie chcieli w tym roku przeczytać może jakąś serię, Czy może weźmiecie udział w naszym maratonie. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście, jesteście i mam nadzieję, że będziecie. Do zobaczenia wkrótce. Pa!